Ole, to była ryba. Tam stał konkretny szczupak. Siedzi! To jest piękny szczupal. To jest metrowa ryba. Odpiął się. A! Ale mnie dziabnął. Siedzi kolejna ryba. Siemanko, witam Was po raz kolejny w kolejnym materiale. Dzisiaj wróciłem na bagniste jeziorko, nieduże jeziorko z bellyboatem. Dałem odpocząć trochę szczupakom, woda była zbyt ciepła, żeby je łowić, nie przeżyłyby po wypuszczeniu. Także odpoczęły dobre półtora miesiąca, a dzisiaj jestem z powrotem i atakujemy szczupaka. Żaba, poper, jakieś jerki, woda jest jak na tą porę roku bardzo wysoka. Musiałem się przedzierać przez te chaszcze z beli, ale się udało, także zaczynam łowić. Na pierwszy rzut na pewno pójdzie jakaś żabka albo cykada, tak jak wcześniej łowiłem. Rzucę kilka razy, a później będę szukał ich żabą i poperem. Mam nadzieję na jakąś powierzchniową akcję. Biorę się do roboty, a Was zapraszam do oglądania. Na początek zrobię może kilka rzutów cykadą tutaj przy tym zielsku. Zobaczymy, czy w ogóle da się ją prowadzić. Da się, woda jest wysoka. Czuję, że cykada fajnie pracuje. Zmieniłem cykadę na poperka i próbujemy z powierzchni. Taki poperek X-Pop, fińska marka bodajże. Bardzo fajne, bardzo skuteczne. Fajnie mi się sprawdziły w tamtym roku. Złowiłem fajnego okonia i masę fajnych szczupaków. Zobaczymy, czy dzisiaj poperek da radę. O, od razu pierwszy rzut i wzięle. Jest rybka pierwsza, ale fajne branie. Nieduży szczupaczek był. Trzeci czy czwarty rzut na popera. Na popera oprócz tego malucha nie było żadnej reakcji. Spróbujemy na pływającego slidera. Kolor GS, mój ulubiony, najskuteczniejszy chyba mój kolor z gamy Salmo. Zobaczymy, może na slidera coś siądzie. Przestawiłem się kolejny raz, jak na razie tylko jeden kontakt, jeden mały szczupaczek na popera. Teraz obłowię całą tą linię brzegową tutaj i wzdłuż tamtej trawy i przestawię się za tą wysepkę, tam jest kolejna zatoczka i tam będę też próbował.
Siedzi. I to siedzi całkiem fajny szczupak, ale poszedł w ziele. Niestety. Nie wiem, czy mi się uda go stamtąd wyciągnąć. Wyciągnąłem, ale samą przynętę niestety. O, była ryba. Tylko jerk wpadł do wody i siadł szczupak. O, ale dałem dupy. Jestem na kolejnym miejscu, spróbuję coś tutaj porzucać sliderem. Jeżeli się nie będzie dało, no to zmienię na żabę. Spróbuję żabą. Chociaż dosyć mocno wieje, ale może coś uda się wydłubać. Siedzi, ale branie. Siedzi rybsko. Ale pięknie go zgarnął. Spadł, czy nie? Nie, jest. O, poszedł w ziele znowu. Pękła mi żyłka, plecionka. Ja pierdzielę, co za pech dzisiaj. Trzecia ryba i trzecia spinka, tym razem razem z woblerem niestety. Razem z jerkiem. Strzeliła mi pletka. Ja pierdzielę. Ale pech. Próbuję tutaj na żabkę Kermit Buzzer od Wigglera. Ta przynęta, która sprawdziła mi się świetnie w tamtym roku. Spróbuję, zobaczę, pomimo fali, być może będą jakieś brania. Miałem odprowadzenie i uderzenie przy samym belly na żabkę, ale nie był to jakiś duży szczupak. Widziałem, że idzie, ale niestety nie trafił. Nie są dzisiaj ryby zbyt aktywne. Wypracowałem 3 brania, tak jak widzieliście na filmie. Wszystkie niestety się spięły, w tym jeden z jerkiem, co mnie bardzo boli, bo te jerki są niedostępne, nowe. Jedynie gdzieś używane od kogoś, ale to też jest ciężki temat, bo kosztują grube pieniądze, nawet do 100, 100 paru złotych za jednego jerka. Siedzi na żabę.
Nie, spadł! Cholera jasna! To też była fajna ryba. Czwarta spinka dzisiaj, co jest grane? O! Naprawdę nie pamiętam, żebym miał taki dzień. To też była fajna ryba. Jest! Siedzi, ale szczupal z trawy. I to jest fajny szczupal. To jest fajny szczupal. Nie podbeli, nie podbeli. Chodź, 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 chodź. Jest! W końcu! O! W końcu coś złowiłem. Uff! I to na żabę. Fajny, silny szczupak. Z takiej trawy na żabola. W końcu przełamałem klątwę dzisiejszego dnia. Taki szczupal na żabsko. Idealnie zapięty za nosek. Piękny zrobiony kolczyk, piękne, ciemne szczupaczysko. Ze śladami walki. Fajny szczupak. Myślę, że spokojnie około 70 cm. Zobaczcie, jak ładnie zapięty za nos. Ej, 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 ej. O, już się wypiął nawet za tego nosa. Kermit Buzzer. Szczupak wziął tam w trawie ostro. Taka fajna ryba. Taki szczupal. Wypuszczam go i łowię dalej. Dzięki, że wpadłeś. Popłynął. Jest! W końcu udało mi się przełamać klątwę dzisiejszego dnia. Udało się przełamać klątwę dzisiejszego dnia. Złowiłem pierwszego szczupaka dzisiaj. Cztery mi spadły. Kermit Buzzer, powierzchniowa żabka, podwójny hak. Szczupak był pięknie zapięty za nos. Ten no już <laughs> nie miał szans się spiąć, aczkolwiek gdyby jeszcze trochę poszalał, no myślę, że na pewno coś by stworzył. Ale jestem mega zadowolony, że w końcu udało mi się coś wyjąć, bo już naprawdę byłem mocno sfrustrowany i zdenerwowany tym, że te ryby się spinają ciągle. I ostatnia miejscóweczka już dzisiaj. Próbujemy jeszcze tutaj coś złowić. Dalej siedzi rybka. Nie jest duża, ale jest.
Nie jest to duży szczupak, ale jest druga. Jest druga rybka dzisiaj. Nieduży szczupaczek. O! Ale fart. Odpiął się w samym podbieraku. Taki maluszek. Co, wracasz do podbieraka? Nie, wracaj do wody. Taki maluszek na żabę. Druga rybka dzisiaj. Hopa. Siedzi kolejna ryba. Zwijałem szybko przynętę, bo mi się zaplątała w zielu, ale przyładował. To jest całkiem fajny szczupal. To jest całkiem fajny szczupak. Ale przyładował. Zwijałem szybko, żeby wyciągnąć przynętę z zielem. Ale grzmotnął w niego. Zmieniłem kolor i rodzaj przynęty. I proszę bardzo. Taki wściekły szczupal. Ale go zaciągnął pięknie. Zobaczcie. Taki nieduży szczupak. A jak przyładował, jak pięknie zaciągnął przynętę. Ale załadował. Teraz będzie trochę zabawy, żeby go odpiąć. Ale jest trzecia ryba. Niesamowite branie przy samej powierzchni. Dobra, odpinam go i wypuszczam. Mam nadzieję, że przeżyje. Dobra, udało się go odpiąć. Mam nadzieję, że przeżyje. Taka fajna ryba. Piękny, ciemny szczupak, piękny kark. Fajne branie, atomowe wręcz. Zwijałem szybko przynętę, żeby nie... bo myślałem, że mam ziele i przyładował. Ale to branie było naprawdę torpeda. Nieraz na żabę tak nie ładują. Uciekaj. Przynęta. Już ją wam pokazuję. Łowiłem na nią też wiosną. Jest to taki szczupakowy glider zrobiony przez HM Fishing. Specjalnie dla mnie. Malowanie, które zamówiłem. Jest to taki hot pike. Wyglądem przypomina szczupaka, kolorem nie do końca, ale jest łowny. To już jest chyba czwarta albo piąta ryba na niego. Założyłem tą przynętę, bo jest dosyć pochmurno. Woda też jest dosyć ciemna. No i jak widać, opłaciło się. Rzucam dalej. O, jestem znowu w zielu.
Czy nie? Czy to jest ryba? Coś jest, ale nie wiem do końca. Tak, to jest szczupak. <laughs> Kolejny. Drugi rzut po. Ja pierdzielę, myślałem, że to jest zaczep. Ale jest kolejny szczupaczek na szczupaka. Spokój, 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 spokój. Jest. Ja pierdzielę, ale jazda. Myślałem, że to jest zaczep. A to był szczupak. Nieduży, to nieduży, ale jest. Jest czwarta ryba. Ale dziwnie zapięty. Może nawet nie uderzył, a przynęta przeleciała nad nim. Uciekaj, wariacie mały. Jest czwarty. Jest kolejna ryba i to w bardzo krótkim odstępie czasu. Jestem w lekkim szoku, bo dosłownie zrobiłem może 10 rzutów tą przynętą, a już są dwa szczupaki. Jest kolejny. Ja nie wierzę. Nie... <laughs> Ale zrobiłem podmianę. Ja cię kręcę. Jest kolejny maluch. Ale zmieniłem przynętę. 4 rzuty, 3 ryby. Ten też przyładował solidnie. Ha! Ja nie mogę, ale jazda. Ale dostałem kotwicą. Otwórz japę, chcę cię odpiąć. Jest kolejny maluch. 4 rzuty, 3 ryby. Uciekaj. Taki glider od HM Fishing. Do tego przypon od Wąsowski Handmade. Zobaczcie, glider już sponiewierany. 4 rzuty, 3 ryby. Jestem w szoku. To była zmiana i strzał w dziesiątkę z tą przynętą. Łowię dalej, może będą kolejne. Ostatnie miejsce do obrzucania, zanim się zwinę do domu. Tak wygląda przynęta. Jest to jerk typu glider z drewna lipowego, w pełni wykonany ręcznie przez HM Fishing. Zapraszam, zajrzyjcie na jego profil na Facebooku. Robi bardzo fajne przynęty, robi jerki, właśnie takie glidery. I te przynęty są skuteczne, bo na tą przynętę złapałem już 6 bądź 7 ryb i na pozostałe tak samo złowiłem już sporo fajnych ryb i niekiedy naprawdę otwierały mi te przynęty wody. Także zapraszam do niego na profil HM Fishing na Facebooku. Link zostawię Wam też pod filmem. Zajrzyjcie, bo przynęty robi naprawdę dobre, jakościowo, ale i skuteczne.
Tam coś było. Od razu się rzuciło. Tam stał szczupal. Dobra, robimy tam kolejny rzut. Może uderzy. Zielsko. Auć, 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 auć. Raz wystarczy już dzisiaj. Ale to była ryba. Tam stał konkretny szczupak. Siedzi! Nie, spadł! Ale miałem szczupaka. Nie! Ale rybsko tam stało. Miałem za luźno ustawiony hamulec. To była 90 jak nic, to była lepsza ryba. On tam stał. Ja. Weź jeszcze raz. Siedzi! Siedzi piękny szczupal. Ale siedzi ryba. Ale silny. Jest konkretne rybsko dzisiaj. To jest piękny szczupal. To jest metrowa ryba. To jest metrowa ryba. Uuuu. Nie, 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 nie w te ziele, nie w te ziele, nie w te ziele. Dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu. Jest! Mam! Ale mam szczupala ładnego! Jest! Udało się! Ale ryba piękna! To jest 90. Jest! Z piekła do nieba! Mam to! Ale rybsko! O! Jest! Spokojnie, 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 bo mnie zaraz pokaleczysz. Ale jest rybsko piękne. Odpiął się. A! Ale mnie dziabnął. Odpiął się w podbieraku, ale mnie udziabał. Nadziałem się na zęba. Au. Ale silny.
Ale mnie dziabnął. Ale silne rybsko. Ale mnie uwalił. Ryba odpoczywa w podbieraku, przynęta wyplątana, palce pocięte. Nadziałem się w dwóch miejscach na zęby. Ma naprawdę duże, tu i tu. Ale ryba jest naprawdę konkretna. Muszę ją zmierzyć, bo to jest największa dzisiaj ryba i największa w tym roku na małych jeziorkach. Także mierzę ją i zaraz ją pokazuję. Miara przygotowana, ryba odpoczęła. Już widzę, że jest gotowa do odpłynięcia, ale chcę ją zmierzyć, zanim ją wypuszczę. Piękny, gruby szczupak z bardzo ostrymi zębami. Chodź tu. Ależ silna ryba. Spokojnie. No dzięki, ochlapałeś mnie. Ale piękny, gruby szczupak. Rybsko, już wam mówię, muszę tak zrobić troszeczkę. Ajajaj. Troszeczkę muszę tu się lepiej przygotować, bo ryba jest naprawdę silna i gruba. Ciężko ją zmierzyć na kolanach, ale zrobię to tak, to jest 80 z plusem. To jest 80 z plusem. Taki kabanisko. Ale ma karczycho. Piękna ryba. Jest! Z piekła do nieba. A wędkarska rzeczywistość. Ale piękny szczupak. 80 z plusem. 80 chyba 3 dokładnie miał. Jaka ulga. Udało mi się złowić coś fajnego dzisiaj. Super. Próbuję jeszcze połowić. Palec mocno krwawi. Szczupak udziabał mnie w palucha. Ale próbuję jeszcze chwilę, bo widzę, że ryby zaczynają się uaktywniać, więc mam nadzieję, że jeszcze może coś złowię. Zrobię jeszcze jedno przestawienie. Miałem kolejne spuknięcie. Ja nie mogę. Zrobię jeszcze jedno przestawienie, bo widziałem, że tam kawałek dalej Przyatakował szczupak, także spróbuję jeszcze tam porzucać. Łowię dalej, paluch krwawi, boli. <laughs> Ale jest pięknie. Udało mi się odwrócić losy dzisiejszego wyjazdu o 180 stopni. Trafiłem z piekła do nieba, że tak to nazwę, bo rano było wszystko na nie, a teraz pięknie się udało połowić. Udało się złowić pięknego szczupala. I jestem mega zadowolony, mega podjarany, także super. To na dzisiaj tyle. Udało mi się odwrócić przebieg dzisiejszej wyprawy, dzisiejszego wypadu na ryby, na leśne i bagniste jeziorko. Rano wszystko było na nie, rybki brały nawet dosyć fajnie, ale spadały. Urwałem najlepszą przynętę swoją ulubioną, Salmo Slidera w kolorze GS. Byłem dosyć już zdenerwowany i poziom mojej frustracji osiągał już szczytowe poziomy. Zmiana miejsca, jak i przynęty, tym bardziej zmiana kolorystyki przynęty na bardzo jaskrawo żółtą przyniosła natychmiastowe efekty. Udało się złowić w dosyć krótkim odstępie czasu 4 ryby, z czego jedna 83 chyba centymetry bodajże miała. Także pięknie, pięknie połapane, piękny, fajny szczupak, gruby. Do tego 70 na żabę, mniejszy na żabę. No i te pozostałe 3 maluchy na glidera od HM Fishing, czyli na tego tutaj koleżkę. Taki szczupaczek w kolorze żarówy dał dzisiaj 4 rybki. I to z mojej strony byłoby na tyle. Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę i komentarz. Uruchomiłem również wspieranie na kanale. Jeżeli uważacie, że to, co robię, jest fajne i pokazuję Wam fajne rzeczy, możecie zostać wspierającym kanału poprzez wykupienie pakietu. Są 3 dostępne. Zajrzyjcie tam. Ja kończę i płynę do domu. Dzięki. Hej!